Andrzejowi byś wybaczył?
Jeżeli przestałby pił, alkohol spożywać, to by wybaczył.
Wojtkowi byś wybaczył?
Jeżeli przestałby wąchać, alkohol spożywać, wybaczyłby.
No widzisz, o to chodzi.
Wybaczył. Ale tak to nie wybaczył, bo z tego powodu, że wiesz, one mnie nękali. Ja prosiłem ich, błagałem Wojtka, Andrzeja. Nie pij. Po co to? Mleko kupuj, a nie wódka, nie piwo. Papierosy palił, jest zakaz palenia, tabliczka. Ja chuj łożę na to. Śmiał się ze mnie. Andrzej, to tak wolno śmiać się. Drwić ze mnie. Powiedz, zastanów się, bo chyba tak nie wolno robić, wiesz? To jest śmiertelny grzech, znęcać się nad innym człowiekiem.
Trzeba wybaczać.
Tak? Ja, słuchaj, ja tylko o wybaczeniu, a o, o miłości,
No można, zależy jakiej miłości.
pomaganiu wszystkim dla osoby potrzebującej.
A to tak, jak najbardziej. Miłość do bliźniego.
Tak?
No, ja myślałem, że ci chodzi o taką miłość.
Nie! Nie! Pomóż, wynieś śmiecie, skoś trawę. Chyba nie będziesz kosić kosą jak kiedyś.
Parę złotych daj, jak masz.
No, no, jedzeniem podziel się.
Podziel się.